Ogłoszenia parafialne. W liturgii Kościoła w tym tygodniu w czwartek święto świętego Kazimierza, patrona archidiecezji krakowskiej. Solenizantom jubilatom tego tygodnia życzymy Bożego Błogosławieństwa i opieki Matki Najświętszej. W piątek zapraszamy na nabożeństwa Drogi Krzyżowej dla wszystkich o ósmej trzydzieści, siedemnastej czterdzieści pięć i dwudziestej. Nie ma specjalnej drogi krzyżowej dla dzieci. Natomiast w każdą niedzielę Wielkiego Postu odprawiamy gorzkie żale z kazaniem pasyjnym o szesnastej. Zapraszamy do wielkopostnej modlitwy. W tym tygodniu przypada pierwszy czwartek, piątek i pierwsza sobota miesiąca. W czwartek, jak co miesiąc, zapraszamy na kolejną adorację Najświętszego Sakramentu Chrystus na Krowodrzy o dziewiętnastej. W piątek od szesnastej trzydzieści spowiedź, a o siedemnastej msza święta. W sobotę o jedenastej msza święta dla chorych i starszych w kaplicy Matki Bożej, a o siedemnastej czterdzieści pięć pierwszosobotni różaniec. Prosimy o składanie datków na kwiaty i budowę Bożego Grobu do skarbonek wystawionych z przodu kościoła. Bóg zapłać za pomoc w przygotowaniu dekoracji na zbliżające się święta. W niedzielę za tydzień zespół charytatywny zbierać będzie datki na kuchnię świętej Jadwigi dla ubogich. Bóg zapłać za dar serca. Pod chórem na stoisku z prasą dostępny jest najnowszy numer miesięcznika dla dzieci Staś. Dyrekcja i nauczyciele Szkoły Podstawowej numer sto trzynaście zapraszają rodziców przez cały marzec do zapisywania dzieci do klas pierwszych i do oddziału przedszkolnego. Szczegółowe informacje można uzyskać w sekretariacie i na stronie internetowej szkoły. W przyszłą niedzielę będzie możliwość nabycia przed kościołem miodu. A teraz prośmy o Boże miłosierdzie dla naszych parafian, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności. A są to świętej pamięci Zofia Stachurska z Krowoderskich Zuchów dwadzieścia sześć, Stanisław Dąbrowski z Palacha jedenaście, Katarzyna Rój z Łokietka pięćdziesiąt trzy i Jerzy Woźniak ze Stachiewicza czterdzieści pięć. Dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, dobry Jezu, a nasz Panie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym.